W ciągu ostatnich tygodni było już spotkanie bukaresztańskiej dziewiątki właśnie w sprawie szczytu NATO w Wilnie, w Bratysławie. Trójkąt Weimarski, spotkanie dwóch prezydentów i kanclerza Niemiec, Polska, Francja, Niemcy w Paryżu. Spotkanie w Hadze. To są te działania, które cały czas bez przerwy prowadzimy po to właśnie, aby jak najwięcej dla bezpieczeństwa Polski w tym zakresie zbudować, dla wzmocnienia wschodniej flanki NATO. Te najbardziej palące tematy, zwiększenie wydatków na obronność, wzmocnienie wschodniej flanki, przyjęcie do NATO Szwecji, jasna ścieżka Ukrainy do NATO i wspieranie Ukrainy na co dzień w obronie przed rosyjską agresją. Na pewno będziemy chcieli, aby podjęta została decyzja o utworzeniu Rady NATO-Ukraina. Oczekujemy nowych planów bezpieczeństwa, nowych planów dla, dla naszej części sojuszu, nie tylko dla Polski, ale także dla państw bałtyckich, dla pozostałych państw wschodniej flanki z południa. To są wszystko te cele, które chcemy tutaj uzyskać. Jesteśmy odpowiedzialną częścią Sojuszu Północnoatlantyckiego i z otwartą przyłbicą jedziemy na szczyt.